Ja jestem Qers, a ze mną jest mój kolega.
Y,
Nazywa się on, powiedz sam jak.
y, y, kolega Proquire, y, Proquires.
No, no, tak, dobrze, dobrze, w końcu. W końcu. Weź zmień tego skina w końcu.
Dobra, zmieniam za chwilę skina.
Dobra, ja już dołączam na prywatny serwer. Dzisiaj będziemy robili one for one. Dobra, lecimy. Zobaczymy, kto jest lepszy, kto będzie murderem.
Ja, y, albo ty możesz, bo mi to tam nic nie robi.
Ej, bo w ogóle... Dobra, ja będę szeryfem, bo mi jest lepiej być szeryfem. Dołączasz w końcu?
Już dołączam, tylko zmienię awatar. Już idę.
Nowa mapa, oczywiście jak zawsze. Zobaczymy, zobaczymy widzowie, kto jest lepszy w tą grę. Kto jest lepszy, szeryf czy murder. Dobra, to w ogóle...
Ty nie oszukasz mnie.
Co?
Nie, nie, nie oszukuj, nie, nie oszukasz mnie.
Ale jak ci mam nie oszukać?
No przecież i tak wygrasz, zobaczysz.
Hmm, może, może nie. Ja sobie podgłoszę od razu Robloxa.
Mhm.
Dobra, i walka...
To będzie jakieś dziesięć minutek y, y, odcinek
No może. Może nie, może tak. Piszcie jeszcze na jakie odcinki chcecie, chcielibyście.
y, gry.
No gry, gry. Kurde, którędy ty wychodzisz? A ty muszę to otworzyć.
Nie wiem.
A dobra. Chyba ten, czyli... To ci się otworzy teraz. O. O kurde.
I piękna sześć skinek.
Czekaj, no nie, coś jest nie tak. Bo ty mi wchodzisz na tą głupią windę. To jest to za, za ciemno jest, ja ciebie nie widzę w ogóle.
Jak nie możesz mi widzieć, nie?
On tu jest.
Możesz, kurde.
No chodź, chodź.
No za chwilę przyjdę, wiedziałeś. Po prostu nie miałem włączonego slasha.
No kurde, ale nie wiem, jak ci to idzie.
Coś mi dzisiaj idzie i nie może wyjść.
Nie wiem. No, wychodzi ci coś. No nie wiem, ej, ale ja nie wiem, bo ten speed ci coś... Co?
Kurde, uderzyłeś.
Co? Jak? Jak się to nie zabiło?
Uderzyłeś. Nie wiem, nie trafię z łuku.
Siema.
O,
Lecimy, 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 widzowie.
ale wygrywamy, więc...
Ale wiesz, my gramy do dzisiaj jedną rundę. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Okej, dobra. Chodź, chodź. Na dół. Aha.
O T B.
Dobra, mam pomysł jeszcze. Jak to rozegrać szybko. Dobra. Wow. Wyjdź w końcu stąd.
Ale ja jestem w elewator. No kurde.
A ja sobie tu będę kampił.
Dobra.
A gdzie ty w ogóle poszłeś?
Na górze.
Na górę?
No.
Na której górze?
No na górze, górze.
Ta, na górze.
Bo zeszłem właśnie.
Kurde.
Z, ten? Z... Dać ci tą windę?
No chodź. O kurde, ty jesteś na górze.
Hehe. Nie no, Kasper!
O. No.
Ej, coś tu jest nie tak.
Co? Coś mi dzisiaj idzie.
Ja, ja nie skaczę jak ty, jestem bardziej pro, bo ja nie skaczę.
O kurde.
Ale czemu jak ja w ciebie strzelam, to ci nie zabiera całego H P?
Mam haki.
No co za haker, widzicie, widzowie, oszust. Nie no, coś z tą grą jest nie tak.
Trafiłeś mi w ciało. Dwa razy w ciało.
No nie, dobra, Kacper!
Co?
Zamiana!
Dobra, zamieniamy się y, tymi drużynami.
Ta mapa jest jakaś hakerska.
Dla mnie.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Ho na górę.
Ty jesteś nadal Kingiem?
No, tylko nie widać to. Ho na górę. Idziemy na...
Ale za... Ej, dobra, mam pomysł, bo my nie robiliśmy czegoś złego. Powinniśmy liczyć. Ja powinienem napisać dopiero go na czacie.
Nie!
Go!
Na górze jesteś? Czy gdzie?
Jestem na dole.
Mm, tak, jestem na dole. I na, i na dole jestem na dole. Ale za chwilę będę na górze.
Nie będziesz na górze.
Nie chcę. No! No! No przecież ja cię trafiłem. Co to ma być? O,
Nie, no ja z tobą nie gram.
słabo.
Nie, ale ja serio mówię. Ja jakoś w ciebie jako szeryf trafiałem. Ja jak powiem go, to zaczynamy.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
Dobra. Nie strzelaj, nie możesz we mnie strzelać, kiedy ja nie powiedziałam go.
Dobra. Zapomniałem.
Chodź na chwilę do mnie, chcę ci pokazać sekret.
No.
Żartowałem, przecież cię nie zabiję, taki nie jestem.
Nie da się.
No, ale czemu chcesz mnie zabić, skoro ja ci nic nie chciałem zrobić?
Dobra, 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 dobra. Team.
Team. No team czy nie team?
Eee, nie za blisko.
No to chodź do mnie. Dobra, nie, no Kasper, ty jesteś oszustem głupim, nie?
Zamieniamy teamy?
No nie, bo ja mówię soj.
Dobra, teraz zamieniamy soja.
Widzowie, wiecie, widzicie jak, widzicie jak on jest?
Dobra, gdzie jesteś, to dam ci zabić się.
No ja nie chcę, żebyś mi się dawał zabić.
Jedziesz?
Nie wiem.
Chodź. Chodź.
To chodź.
No.
Pojedziemy razem, zróbmy to, nie wiem. Wejdź, le- jedziemy?
No. Ej, ej, Ej! Teraz.
Sam mi to zrobiłeś, sam mi to zrobiłeś.
Wiesz, że teraz giniesz.
Nie ginę.
Nasz kolega ten.
Kurde. Kurde. Wiesz, że masz Kinga i to wszystko widać, gdzie jesteś.
Jak się nasz kolega mówi? Nazywa się ten?
Uh.
Ten, co teraz gra? Ta. Witek. A Witek kiedy skończy Ignac?
Teraz nie szli.
Tak? Co? Kiedy skończy Witek tak Ignac? Gra? Tak, gra. Tego to ja nie wiem.
No co to miało być?
Nawet w niej... Nie, dobra.
Ale to był...
A te diamenty senne to tak
Dobra, już jesteśmy.
No to nie.
Po pierwsze, po pierwsze ścisz sobie, po pierwsze Kacper ścisz sobie.
trzeba robić? Nie.
No a ja mam cały telefon ściszony.
Pokaż. To są diamenty.
To dobrze, <laughs> dobrze.
To są A to co to jest? To?
Hmm.
To jest bardzo straszne.
Czemu mam pół H P?
No to jest bedrock.
Nic nie widzę.
Bed... A jak się zepsuje tego bedrocka?
Czyli to jest bedrock. Zaczekacie?
Mogę kliknąć playa. Kliknąłem.
Dobra, już jesteśmy po kilku.
Dobrze, tylko jak coś to polecam yy, nie grać.
Chcesz iść do albo łopaty?
No, nie polecamy w to grać, bo to jest mega straszne.
A jak się to zepsuje?
I nie polecam.
Ale wiecie, my zawsze sprawdzimy wszystkie gry.
Bedrocka. Bedrock?
Więc jakbyście poszukali jakąś grę, to do nas, nie wiem, napiszcie na, nie wiem, nie wiem, po prostu, po prostu
No to nie można bedrocka już zepsuć. Można. Dlaczego? No bo on jest bardzo mocny.
dodajcie mnie do znaj, to ja chętnie mogę z wami pograć.
Yy, tak. Yy, widzicie, yy,
Wziąłeś latarkę?
Diament to tak
yy, ja nie wziąłem.
Tutaj masz, musisz to wziąć.
się zepsuje.
Gdzie, gdzie, gdzie? To?
No.
Dobra, mam.
Diamenta się kopie kilofem.
W ogóle jak ktoś...
I gdzie idziemy?
Te Te rzeczy, które są w kopalniach.
Bóg. Ej, Witek, weź y, kraul.
A wiesz, co to są kopalnie?
Tak.
Nie.
Ale fajnie to wygląda.
Nie.
A, dobra, chodź.
Takie jaskinie. A wiesz, co są są jaskinie?
Dobra. Biegniemy, biegniemy speedem.
Są.
O, biegnę.
Idę z gry.
U, teraz uważajcie, widz. Teraz uważajcie. Ty uważaj, Kacper i widzowie.
A, spadłem.
Ja też. Już jestem.
To tak miało być?
Gdzie ty jesteś?
O, y, jesteśmy osobno.
Ojojoj.
Nie.
Możliwe, że jeden raz z nas zginie. Jak ci coś na mordę wyleci, to ja się pewnie zesram.
No. Ej, mam baterię.
Znając...
Musimy iść do domu.
Mam baterię.
Do domu musimy iść.
To tak miało być? Miałem znaleźć?
A dlaczego?
Nie wiem, ale ja gdzieś uciekam.
Mam następną baterię.
Strzelałem chyba.
Oh fucking mother.
To idź do
Nie wiem.
No i mnie zabiło już, mnie już zabiło.
domu albo do taty.
Gówno jakieś.
Straszne?
Bardzo straszne. Wiesz, straszniejszy jest ten gościu, co robi czerwony promień. Weź się dednij.
Nie wiem jak.
No masz tam w tym, na tym, na tym Robloxiku. Klikasz i reset charakter.
Nie wiem, chcę znaleźć tego gościa.
No nie, weź się sam dednij, bo ja chcę z tobą iść.
Dobra, ale nie wiem, to... Uj, wiesz co zrobiłem?
Co?
Wyszedłem z gry.
Nie, Kasper.
Poczekaj, za chwilę dołączę.
To wiecie co, poczekamy w tunelu może na niego.
Y, właśnie nie wiem, czy tak można, bo to wiesz.
O, jesteś.
Jestem już i za chwilę gramy.
Siema. Dobra. To gdzie jesteś?
No poczekaj, tylko mam Hyper Central Presence.
Bo ciebie znaleźć nie mogę?
Bo jeszcze dołączam do gry.
Okej. Zobaczymy, widzowie, czy to działa. Ty ja tańczę.
Co?
Ty ja tańczę.
Jak?
No, musisz emotkę wpisać.
Jak motkę?
O, już jesteś. Weź sobie szybko latarkę i lecimy. Ale nie speedem.
Dobra,
Tu masz latarkę i aparat, weź, żeby zrobić zdjęcia, bo dzisiaj będziemy...
To jaki aparat?
Bo dzisiaj zrobimy trzy dni w...
Gdzie?
No tą latarką, kliknij w nią.
No mam.
Dobra, i w to. Będziemy, jesteśmy dzisiaj poszukiwaczami i będziemy robili, po prostu szukali.
Długo? Nie wiem, coś nie wiem.
Dobra, Kasper, zanim pójdziemy do kopalni, bo musimy zrobić zdjęcie dnia.
No.
Jest to trzydziesty pierwszy august.
No skąd wiesz?
Bo tu piszę.
Nie mogę.
Ja ci też zrobię zdjęcie, żebyśmy mieli pamiątkę i dobra, lecimy.
Poczekaj.
Chodź za mną.
Czekaj. Zrobię to zdjęcie.
Tu. Nie biegnij, nie biegnij.
Dobra? Ja dawaj tu.
Gdzie?
Tu.
Tam.
Tu, nie? Tu?
Tam też możemy iść, chodź.
Tu.
Idziesz. Skocz tu.
Poczekaj. Y Gdzie wy jesteś? O. Poczekaj chwilę. Nie ruszaj się najlepiej. Ej, jesteś, jesteś chyba. Jest, nie. Jestem z jakimiś trze, trzema ludźmi.
O kurde, to szkoda.
Nie jesteśmy razem. Jesteś. Idę za jakimś gościem. O, nie.
Będę ciebie szukał.
Znalazł baterię.
Widzę, siema!
Siema. Gdzie idziemy?
Dobra. Nie wiem, idziemy z nimi. Ja wolę się z nimi trzymać.
A gdzie? Gdzie?
Tu jest trup.
Oni są. Ale fajnie. Poczekaj. Zrobię sobie zdjątko.
Widzę potwora. Widziałem potwora.
Co?
Widziałem potwora, wiem gdzie jest.
O, ale fajne. Uważaj. Gdzie ty jesteś? Tu. Dobra. Cześć.
Uważaj.
Oni idą za nim. Oni idą. O kurde, ale fajne.
Uważajcie, żeby nie zginąć. Mamy trzy dni życia.
Nie no.
Jakby coś się stało...
Chodź, chodź, chodź. O. Kamek. Mogę?
Nie można. A dosiew jednak.
Coś go zabrał. No, tu.
Ej, już jednej baterii nie mam.
Ja też.
O,
Ale już mam teraz.
gdzie? Tu, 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 popatrz, tu. Tu, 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 tu możemy... Nie, tam, dobra, dobra, idę tam.
Idziemy z nimi.
Co? Gdzie idą?
Jak, jak są wąskie tunele, to po prostu do nich nie wchódź.
Skąd wiesz?
Bo tam może być potwór.
Poczekaj, muszę się podrapać. A ty to nagrywasz?
No.
No, dobra, dobra.
Dobra, widzowie, to jest straszne bardzo.
Zginąłem.
Mnie już też zabił, a, prze, a przeze mnie zginą oni. Zostały jeszcze... Odradzą się. Piękne jest to życie. Co chwilę giniesz albo żyjesz. Kacper?
No.
To biegniemy tam jeszcze raz, czy nie?
Dawaj trzy gry w jednym odcinku.
Dobra.
To dawaj inną.
Jeszcze, jeszcze raz idziemy. Może nam się uda, może nie. Dobra, biegniemy, chodź.
Ja dawaj gdzieś indziej.
Ła! Wywaliłem się! sto H P.
Ja.
Bo chyba to są węże.
Utknąłem, nie wiem gdzie jestem.
To właśnie o tym, oj, możliwe, że... Czekaj.
Bo ja nie wziąłem y, latarki.
O nie, i teraz nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, dawaj inną grę.
No nie, weźmy jeszcze raz tu, przejdźmy. O nie!
Druga.
Spadnij gdzieś po prostu.
Y, dawaj inną grę. Gramy.
Zna, ale czekaj, bo mieliśmy kilka rund zagrać.
Y, dobra, gramy?
No zaraz, bo my w ogóle nic nie graliśmy.
Zrób przerwę na chwilę.
Przerwa. Dobra, widzowie, czekajcie chwilę, zaraz. Pójdziemy.
Dobra.
Zrobiłeś przerwę?
Nie, ale możemy teraz w co chcesz grać, Kacper?
I teraz gramy w jakąś inną grę.
Zagrajmy w Murder Mystery.
Zagramy jeszcze w Murder Mystery, a jeszcze zagramy inną teraz i pogramy w Murder Mystery. Taka, taka, wiesz? I dobra, wchodzę w losową grę, co mi się wyświetli.
Ale mieliśmy zagrać pierw w Murder Mystery. Mi się pierwsza gra...
Tak, zagramy po następnej grze, dobra?
Mi pierwsza jaka wpadła w... Dobra, widzicie, on decyduje za, za mnie, a nie nagrywa. Widzicie, jaki on jest?
Wszedłem w jakiś Destruct Simulator.
No to nie, to ja nie chcę w to chyba jednak wchodzić.
Czemu?
<laughs> Nie wiem, mi się wydaje ta gra podejrzana.
No dobra. Gramy w losową grę, jaka jest w grze.
Ale obiecałem widzom, że zagramy w Murder Mystery.
Tak zagramy.
Kiedy? Za pięć lat.
No, zagramy w tą, potem w, w Murder Mystery. Dobra?
Dobra, no dobra, ale widzowie, teraz wam coś powiem, ponieważ może i o tym nie wiedzieliście, ale w tej chwili jest ta godzina, do której planowałem filmik, więc skończymy filmik. Ja się z wami żegnam. Nara! Elo!